Witam wszystkich serdecznie na wyprawie na ryby. No dzisiaj pierwszy film z serii. Będę rzucał to, jak mi się uda coś ciekawego złapać. Dzisiaj wybrałem się na rzekę górską. Jak widać, woda jest trochę podniesiona, jest mętna. Po ostatnich opadach liczę, że coś, no, to typu pstrągowa rzeka. Także liczę, że coś może będzie. Są takie ładne płanki. Proszę. Głębokość koło 70, tam jest wyżej do metra. Kamienie zatopione. Jest mętna, jak widać. Ale bądźmy dobrej nadziei. Mój sprzęt, na który dzisiaj będę łapał, spinning. Wybrałem się ze spinningiem. Jest to taka węglóweczka Jacksona, już mam ją kilka lat. Kołowrotek też Jacksona, trzyłożyskowy. Woblerek taki. Jest to Kennard. 4,5 cm, troszeczkę go podmalowałem, taki przypominający trochę okonia, ale o dziwo jest skuteczny tu na pstrągi, na klenie. Wędka fajna, no. Wiadomo, że to nie jest jakieś cudo, no ale ma już swoje lata wysłużona, tyle ryb na niej złapałem. W tej rzece największy mój pstrąg z tamtego sezonu to jest 46 cm. W tym sezonie dopiero 41. Jest dużo drobnicy, także nie stosuję małych przynęt. Zresztą powieszają się te małe. Klenie są bardzo ładne, po 70 nawet centymetrów. Także oby dzisiaj się poszczęściło. No proszę, dać się spokojnie da połapać. Kundel przyszedł, jeden, tam drugi. Normalnie do połowy rzeki dopłynęły. Myślałem, że mnie przeatakują. No. Nieogrodzone, właścicieli nie ma. Niech sobie biegają. Dobrze, że jestem z tej strony rzeki. Głupie kundle. No, poszczekaj sobie jeszcze. No, jeden jest. Strach się bać. No. A druga bestia już płynie do mnie. Chyba się trzeba brać na drzewo. Tamtemu rzuciłem jakiś kamień, to sobie poleciał. Kurna. Masz.
Niestety tam się nie dało połapać ze względu na te psy. Jeden jeszcze szczekał, ale drugi już przepłynął na drugą stronę, także bałem się, no pogryzie mnie, cholera <clears throat> wie co będzie. Były dość agresywne, przeniosłem się gdzie indziej. Nic, no będę później wracał, to może spróbuję się tam połowić. Na razie jestem nad taką tamą. Jak widać, woda jest no wysoka, jest brudna. Tu jest ciekawy odcinek, może coś tu się uda złowić. A jest woda niska i czysta na muszkę, jest bardzo fajna miejscówka. Tam później nad tą tamą, koło tych kamieni postaram się przybliżyć. Też jest taka fajna płańka. Płań znaczy się, o, może tam coś będzie później. Znaczy nie będę przechodził na drugą stronę, bo nie ma zamiaru spotkać tych dwóch psów. Także do następnego razu.